Cześć, z tej strony Marcin Kotecki i zapraszam do oglądania making offu do kolendy Śpij Dziecino. Tą kolendę nagrałem rok temu. Przez rok czasu czekała jakby na drugie życie. I tego życia właśnie dostała na te święta. Nagrywamy dziś sceny do przepięknej kolendy Śpij Dziecino w mojej miejscowości, w Ostrowitem. Jesteśmy właśnie teraz w kościele parafialnym. Mimo że mamy połowę listopada, mogliśmy dzisiaj nagrać sceny do kolendy dzięki uprzejmości księdza proboszcza, za co bardzo mu dziękuję. Dziękuję Mariuszowi, dziękuję Jankowi i Ani za pomoc. Dziękuję również Michałowi za podarowanie choinek. I oczywiście tym wszystkim, których nie wymieniłem, ale zawsze serduchem są ze mną i pomagają. Dziękuję wam. Dziękuję rodzinie, dziękuję moim teściom, którzy pomogli, wszystkim, którzy pomagali tutaj w kościele. Bardzo dziękuję ekipie RAKOCZYFILM. Dziękuję Dominikowi, Nikodemowi, Adrianowi, którzy zawsze są tutaj ze mną i pomagają i czuwają. Mieliśmy dzisiaj taką sytuację wigilijną. Choinka, strojenie choinki, wieczerza, nie do końca, ale wieczerza. Wszystko po to, aby ten klip mógł się pojawić na waszych ekranach już w grudniu przed świętem Bożego Narodzenia.
Dziecino mała.
Zapraszam was do oglądania teledysku do kolendy Śpij Dziecino Marcin Kotecki.
Kamera stop, super.